W tej części zestawu mamy dwie pułapki i jeszcze wodę, kraba, piach, naprawdę bardzo dużo liści, dużo takich kolców, czaszkę, palmę, drugą palmę, tylko trochę biedniejszą. Działko, fajne, bo nie miałem takiego, bardzo fajne. I to coś, nie wiem po co, naprawdę. Ale dobra, teraz tutaj wam pokażę, jak to wszystko działa. A więc pierwsza pułapka prezentuje się mniej więcej tak. Tu, przepraszam, ale muszę teraz ustawić, więc szybkie cięcie. Dobra, a więc teraz tak. I teraz tak. O, no. No więc to mniej więcej tak działa, to tylko teraz posprzątam. A więc druga pułapka prezentuje się. Muszę to ustawić. No w ten sposób i załóżmy, że sobie kol tu idzie. No i się przewracę na przykład. No i teraz tak. O, no i tak wisi. Tomuś. Proszę, bo mi mój brat wtargnął do pokoju. No i chyba to wszystko tutaj. A, jeszcze można tak zrobić wtedy. Może przeciwnik nie widzi. Dobrze. Tomuś, pobaw się za chwilę. No więc to była taka bardziej szczegółowa recenzja, taka bardziej szczegółowa. Więc żegnam się i widzimy się niedługo.